Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z foodbookiem. Dawno takiego filmu nie było, także postanowiłam, że dzisiaj go dla Was przygotuję i zaraz będę brała się za robienie śniadania. Dzisiaj na śniadanie postanowiłam, że będzie omlet.
Tak, jeśli chodzi o składniki, mam tutaj dwa jajka, świeży szpinak, pomidor, ser camembert i mleko. No i jeszcze do tego przyprawy.
A tak prezentuje się gotowy omlet. I tak, ja na drugie śniadanie bardzo lubię wypić sobie matchę. I dzisiaj pokażę Wam taki naprawdę łatwy, szybki sposób na zrobienie sobie tej matchy sposobem spieniacza do mleka. Jest to taki łatwiejszy sposób, nie musimy mieć czarki i bambusowej łyżeczki i trzepaczki, tylko wystarczy ten sam spieniacz. Jeśli chodzi o składniki, to tak, tutaj mam herbatę matcha w proszku. Ja akurat wybrałam też mleko kokosowe barista, czyli właśnie dobrze nadające się do spieniania. No i potrzebujemy wody. Ważne, aby woda była ciepła, żeby miała tak około 80 stopni, ale żeby nie był to wrzątek.
No i tutaj, żeby posłodzić naszą herbatę, wykorzystuję jeszcze erytrytol. Wyszła bardzo dobra, bo właśnie fajnie tym spieniaczem dobrze się rozprowadza herbata, jakby tak można to ująć. Jedynie może słabo czuć tą matchę. Dałam taką płaską łyżeczkę, także można dać odrobinę więcej. Teraz będę przygotowywać sobie obiad i tutaj mam już obrane ziemniaki. Tutaj taką kompozycję sałat z rukolą i tu jest sałata lodowa, rukola i moje ulubione naprawdę, to jest dla mnie najlepszy taki wegetariański zamiennik mięsa. Bardzo polecam i możecie je dostać na stałe w Kauflandzie, ale pojawiają się też w Lidlu i w Biedronce. I tak, tutaj jeszcze do sałatki mam majonez, śmietanę i pomidory.
Tak, na kolację będę robić sobie koktajl. Tutaj mam banana, jogurt mango banan bez dodatku cukru, mleko i do posłodzenia erytrytol.